The imminent merger of Yamaguchi and Gel Data pushed Hexagon shares up 3.2, a further 9 points today with the announcement that disruption to Polar Links will continue. Our metal solutions are already at work in breaking.
Good morning, Stephen. Congratulations on your promotion. Welcome to Utopia Today. I am Detroit AI, and this is Utopia Level 9. Have a profitable day, Executive.
Do not be afraid. This is the way of the new epoch. You all right, sir?
Unidentified code execution. Fail-safes locked out. Utopia bandwidth jammed.
Come, let us give to the Cataclysm.
Accessing cache. We're losing him.
Move along. Keep moving.
Objective acquired. Massive EMP registering in Sector G2. Cultists on scanner and closing. Targets in LOS. Request order update. Destroy. No, we've definitely lost him.
Cześć i witam Was w Syndykacie. Zagramy sobie Charge of New Epoch. Sobie weźmiemy kontynuację.
New mail has arrived.
Odbierzmy pierwszego maila. Pierwsza misja będzie w Detroit. I teraz tak, tutaj mamy nasz ekwipunek. Mamy 4 agentów. Każdy z agentów ma własny ekwipunek. Każdy obecnie posiada po jednym Uzi i niech tak na razie zostanie. Ewentualnie możemy jemu, chociaż zostawmy tak jak jest. Tutaj mamy Tak zwaną komorę Criowat. Nie wiem, co jest Criowat. W każdym bądź razie tutaj mamy ulepszenia naszych agentów. Na razie mamy tylko jedno ulepszenie. Możemy kupić, na razie nie kupujemy. Tu mamy mapę misji. Pierwsza misja do wyboru jest, żadnej innej na razie nie możemy zrobić. I to chyba tyle. Zacznijmy się sobie pierwszą misję. Aha, tutaj mamy nasz wskaźnik waluty, pieniędzy. Na koncie mamy 50 tysięcy kredytów w tej chwili. Po zrobieniu misji suma powinna wzrosnąć.
Initiating drone connection.
I o co chodzi w pierwszej misji? Uzbroimy sobie każdego agenta w Uzi. Wybierzemy wszystkich agentów. I chodzi o to, żeby wyeliminować wszystkich tych żołnierzy. Każdy ma Uzi, więc na razie nie bierzemy. Teraz tutaj jest kilku tych żołnierzy chodzi. Czterech dokładnie. Ale żeby tu wejść, trzeba pokonać tą bramę. No, pieszo nie damy rady, ponieważ brama otwiera się jedynie dla samochodów. Tutaj podjechał właśnie radiowóz. To jest policja. Oni nie są do nas wrogo nastawieni, jeśli nie mamy wyekwipowanej broni. Jeśli zobaczą nas z bronią, od razu otworzą ogień, tak jak teraz. Eliminujemy ich, nie ma problemu. Zabieramy im samochód. I teraz, ja sobie tu kliknę, niech sobie jadą. Wjedziemy przez bramę. Sobie ładnie śmigają. Oczywiście, będąc w samochodzie, również możemy strzelać. Tu mamy pasek naszego zdrowia, pasek samochodu, zdrowia samochodu. Tu mamy pasek zdrowia każdego agenta. Poziom amunicji, czyli ta energia. Ona się ładuje z czasem, więc każda broń zużywa jakąś tam swoją ilość energii. Trzeba uważać, żeby pod samochód nie wpaść. Żadnej dużej szkody nam nie zrobi wpadnięcie pod samochód, ale nas chwilowo może ogłuszyć. Czyli przewrócimy się. Ale zazwyczaj nas po prostu odepchnie, stracimy trochę tarczy. Bo jak widać u góry, szary pasek to jest nasza tarcza, która się regeneruje dosyć szybko. Biały pasek jest już poziomem zdrowia. On się regeneruje dużo wolniej. To są agenci Eurokorpu. Ci w płaszczach są o wiele mocniejsi niż tacy. Ja ich nazywam żołnierzami zwykłymi.
I wygląda, że już wszystko zrobiliśmy. Wejdziemy do tego pomieszczenia, zabierzemy co mamy zabrać i uciekamy do wyjścia. A więc wracamy do naszego pojazdu. Aha, w tej grze możemy niszczyć wszystkie elementy. Czyli latarnie, te budynki, również te bramy i mury. Ale potrzebujemy albo bomby, albo wyrzutni rakiet, albo po prostu postawić samochód bardzo blisko i go zestrzelić. On wtedy jak wpadnie w bramę bądź w pojazd, powinien wybuchnąć, niszcząc dany element. Tak samo trzeba uważać, w późniejszych etapach będą samochody latające, które mogą wpaść w budynek i go po prostu zniszczyć. Więc też trzeba na to uważać. No ale nie musimy jechać sobie, podbiegniemy do celu. Nasi agenci biegają dosyć szybko, ale się męczą. Jeszcze się męczą, póki ich nie ulepszymy. Misja pierwsza za nami. Bardzo prosto.
New mail is awaiting your attention.
Mamy nowego maila, czyli nową misję do aktywacji. Akceptuję. I co my teraz zrobimy? Od razu zacznijmy. To była prosta misja, więc druga również powinna być dosyć prosta. Co tu należy zrobić? Eliminuj. Aha, musimy wyeliminować tych zielonych. Ja na nich mówię terroryści. Po prostu, bo oni biegają, strzelają, zabijają ludzi, podkładają bomby, więc są tacy źli, nieprzyjemni. Policja również z nimi walczy. Muszę dodać, że nagrałem już kilka filmików więcej. Po prostu coś było nie tak, uszkodzone były pliki wcześniejsze, więc musiałem jakby ponowić nagranie tego odcinka z tych misji. Więc tutaj niektóre elementy tak jakby zdradzam, a w późniejszych filmikach mogę mówić, że czegoś nie wiem. Tak, bo się zastanawiam na przykład, co do czego służy, bo sobie przypominam. Więc tak od razu chcę zaznaczyć.
O, tutaj również radiowozy jeżdżą policyjne. Trzeba... O, mogę wskoczyć do niego. Dziwne. Haha. Jak jest taka strzałeczka, to znaczy, że jest samochód pusty i można wejść do niego. Jak jeździ radiowóz policyjny, trzeba uważać, bo również można zostać ostrzelanym z niego. Na mapie widać te kropeczki. Szare kropeczki to są cywile, zwykli ludzie. Czerwone to są samochody. Czerwone ze znacznikiem różowym to są właśnie przeciwnicy, bądź ze znacznikiem zielonym, czyli terroryści, a ewentualnie fioletowym, czyli policja. Wyeliminujemy ich ładnie. Nie mają nic ciekawego. Również ze względu na to, że grałem już wcześniej, mam te odcinki nagrane, to niektóre elementy, czyli wyposażenie bądź waluta zdobyta, może się różnić w późniejszej misji. Wydaje mi się, że właśnie dwóch pierwszych misji brakowało mi nagranych. Że one się uszkodziły. O. I będziemy grali w ten sposób, że jeśli któryś z agentów ginie, to od razu misja jest przegrana. Bo nie warto moim zdaniem od nowa nowego agenta zatworzyć. Lepiej mieć tych agentów, których już mam ulepszonych i ich trzymać. Staramy się dużo zarabiać, czyli zbieramy bomby różne, zbieramy ekwipunek nowy, potem go sprzedajemy, zarabiamy kaskę. Cywilów staramy się nie zabijać. Nie wiem, czy to ma jakiś negatywny wpływ na statystyki jakieś, czy też nie, ale no nie ma potrzeby ich zabijania. Spróbuję skoczyć. A właśnie nas odpychają i niszczą nam tarczę. Ktoś tu jeszcze został. Tutaj jeszcze. Możemy również każdym agentem osobno chodzić, nie musimy iść wszystkimi. Ale tak mam większą siłę ognia i większą kontrolę nad zespołem. Bo czasem ci agenci strzelają sami, jak ich zostawimy, kiedy zobaczą wroga, a czasem po prostu stoją i się patrzą. Więc tutaj trzeba uważać.
No. Właśnie się zmęczyliśmy i nie możemy biec. Misja wykonana. Bardzo fajnie.
New mail has arrived.
Dobrze. Akceptujmy. Kolejna misja. Nie jestem pewien, czy tą misję mam już nagraną, czy też nie, ale na tą chwilę myślę, że odcinek zakończymy. To będzie taki, powiedzmy, pierwszy odcinek wprowadzający. No i tutaj będziemy już kontynuować od tych, które już zrobiliśmy. Zapomniałem jeszcze dodać, że tu mamy te zębatki, czyli nasz jakby research, komorę odkryć taką. Tutaj odkrywamy swoje technologie nowe, czyli modyfikacje możemy odkrywać między innymi właśnie nogi, ręce, lepsze ciało, głowę, czyli mózg, ewentualnie broń. Nowe bronie będą się z każdą misją pojawiać nowe i możemy odkrywać. Tutaj oczywiście musimy zapłacić za to. Tutaj mamy nasz czas i procent zrobienia, czyli powiedzmy, czym więcej pieniędzy płacimy, mamy 4 naukowców, musimy im płacić, czym więcej waluty zarobią, tym szybciej będziemy mieli gotowy dany sprzęt. Każda misja trwa ileś czasu. I to nie jest czas typu, że stoimy w jednej misji powiedzmy godzinę i nam się robi broń, tylko misja ileś trwa. I tak jak na przykład tu mamy napisane, ile powinna misja trwać. Oj, chyba się rozpędziłem. Ale to jest właśnie tak, że dana misja trwa ileś czasu i ten czas właśnie jest ukazany tutaj. Jedna misja może trwać godzinę, my będziemy grali godzinę, ale misja w świecie gry będzie trwała powiedzmy 5 godzin tylko, czyli zrobi się połowa tego. Gdzieś tutaj będzie ten gotowość zrobienia. Czyli trzeba będzie zrobić dwie misje takie, żeby mieć gotowy dany sprzęt. To nie ma problemu, myślę. W późniejszych etapach gry będziemy coraz więcej pieniędzy zarabiać, coraz lepszy sprzęt będziemy zdobywać, więc tutaj myślę, że nie ma problemu z odkrywaniem nowych rzeczy. Uważam też, że bronie, znaczy lepiej najpierw odkrywać modyfikacje, bo one dają nam lepszą tarczę, wytrzymałość, czyli możemy dłużej biegać. No i po prostu wydaje mi się lepiej niż broń, gdyż broń możemy na mapie zdobyć bez problemu. Powiedzmy tu snajperkę możemy teraz zrobić, tak? Karabin dalekosiężny, ale również ten karabin będziemy mogli zdobyć już w następnej misji. Więc możemy ten karabin zdobyć na misji Ewentualnie go po misji sprzedać i w kolejny znowu zdobyć, więc taki robi nam się zarobek dodatkowy. Czyli tu mamy powiedzmy teraz Uzi. Mogę wszystkim agentom, tym trzem agentom sprzedać to Uzi. Powiedzmy sprzedamy to Uzi. I będzie miało tylko dwóch agentów. Ale to nie ma problemu, bo tych dwóch agentów sobie poradzi normalnie, doskonale sobie poradzą z przeciwnikiem na takich niskich misjach i zdobędą dodatkowe Uzi dla tych pozostałych dwóch. Więc to tutaj zarabiamy za sprzedaż, a to i tak tą broń zbieramy na misję. Więc myślę, że to takie omówienie wstępne. Mam nadzieję, że dosyć wyraźnie i zrozumiale to powiedziałem. No i tutaj chyba tyle. 15 minut za nami, więc kończymy odcinek i do następnego. Hej, trzymajcie się.